Cześć, z tej strony Alex, witam Cię w Akademii Wilka. Dzisiaj zrobimy zadanie z matematyki, z matury podstawowej. Będzie to zadanie trzydzieste drugie. Także mamy taką treść zadania. Wysokość graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa szesnaście. Przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny jego podstawy pod kątem, którego kosinus jest równy trzy piąte. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. No i dobrze, na początku sobie wprowadzimy jakieś oznaczenia, czyli niech A oznacza długość krawędzi podstawy tego graniastosłupa i niech alfa będzie kątem nachylenia przekątnej graniastosłupa do płaszczyzny jego podstawy. No czyli zobacz tutaj tak jak na rysunku, tak, A to jest długość krawędzi podstawy, a alfa to jest ten kąt oczywiście nachylenia. I zobacz, że jeśli mm, graniastosłup jest prawidłowy, czworokątny, to znaczy, że w podstawie ma kwadrat i to warto tutaj zauważyć, tak? No dobra, no to mamy to, co chcieliśmy. Tutaj zrobiliśmy sobie rysunek pomocniczy. Także przechodzimy do samego liczenia tej treści zadania. E, także tak, e, na początku musimy sobie obliczyć e, tego tangensa e, z alfy. A żeby to zrobić, no zastosujemy jedynkę trygonometryczną. Tak, także na początku, jeśli cosinus alfa jest równy trzy piąte, no to cosinus kwadrat alfa jest równy dziewięć dwudziestych piątych. No i tutaj mamy twierdzenie o jedynce trygonometrycznej, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa jest równy jeden, e, czyli sinus kwadrat alfa równa się jeden minus cosinus kwadrat alfa. Przerzucamy cosinusa na drugą stronę. No i tak, no i wstawiamy to, co, to, co sobie obliczyliśmy, czyli to będzie jedynkę zamieniamy na dwadzieścia pięć dwudziestych piątych, no i odejmujemy dziewięć dwudziestych piątych, czyli ten cosinus alfa, tak? No i z tego wychodzi nam sinus alfa równe szesnaście dwudziestych piątych. No to wystarczy jeszcze mm, spierwiastkować z obu stron. No i wychodzi nam, że sinus alfa jest równy cztery piąte. No i dobrze, teraz obliczymy sobie właśnie tego tangensa. No i zobacz, że tangens alfa jest równy, no tak, sinus przez cosinus, to sobie tutaj możemy podstawić. Także podstawiamy to, co sobie obliczyliśmy. Za cosinusa wstawiamy cztery piąte, za, za sinusa, przepraszam, cztery piąte, za cosinusa trzy piąte. No i jeśli mamy dzielenie przez ułamek, to tak naprawdę mnożymy przez jego odwrotność, czyli tangens będzie cztery piąte razy pięć trzecich. No, te piątki nam się tutaj skrócą i wyjdzie nam, że tangens jest równy cztery, cztery trzecie.
Dobrze, etap trzeci. No to zabadamy sobie mm, zależność między, płaszczy-, między mm, przekątną podstawy, a właśnie wysokością tego graniastosłupa. No i zobacz, że tangens to tak samo będzie stosunek przeciw, przy prostokątnej naprzeciw kąta alfa, czyli szesnaście, do przyprostokątnej przy alfa, czyli a pierwiastków z dwóch. Dlaczego? Bo skoro mamy kwadrat w podstawie, to przekątna kwadratu to będzie a pierwiastków z dwóch. Jeśli, jeśli jego bok jest równy a, to mam nadzieję, że jest jasne, a jak nie, no to wróć do... można to z Pitagorasa też obliczyć. Także wróć do tego, a my tymczasem jedzie, no, jedziemy dalej, tak? No czyli zobacz, czyli skoro ten sam tangens alfa jest równy szesnaście przez a pierwiastków z dwóch i jest równy cztery trzecie, no to możemy porównać te dwie liczby, tak? Czyli po prostu zamiast tangensa alfa wstawić cztery trzecie. No i jak to sobie, że tak powiem, powymnażasz, czyli pomnożysz razy a pierwiastek z dwóch obustronnie, pomnożysz razy trzy obustronnie, podzielisz przez cztery i e, podzielisz przez a pierwiastków z dwóch, no to summa summarum powinno ci wyjść, że a jest równe sześć pierwiastków e, z dwóch. To już są obliczenia takie na ułamkach obustronne, także myślę, że tutaj nie powinno być żadnego problemu. Tutaj na spokojnie sobie to po prostu poprzerabiaj z samemu bądź samej, tak? Żeby, żeby otrzymać taki wynik. No i dobrze, skoro mamy już naszą e, krawędź podstawy, no to etap czwarty to jest obliczenie tych wszystkich e, powierzchni, które mamy, czyli zobacz, że mamy dwie powierzchnie pola podstawy, tak, i cztery pola boczne, ale najpierw sobie wyliczymy pole podstawy. Tak, przypominam, że to jest po prostu kwadrat, więc bierzemy nasze a, podnosimy go je do kwadratu, wychodzi nam siedemdziesiąt dwa, bo sześć razy sześć to trzydzieści sześć i razy dwa, bo ten pierwiastek razy pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch da nam dwa, czyli to będzie razem siedemdziesiąt dwa. No i pole boczne to jest, mamy prostokąt, tak, a razy, a razy szesnaście, tak, czyli to będzie dziewięćdziesiąt sześć razy pierwiastek z dwóch, tutaj z tym pierwiastkiem się już akurat nic nie da zrobić. No i zobacz, pole całkowite to będą właśnie dwa pola boczne i cztery, dwa pola podstawy, przepraszam, i cztery pola boczne, tak, czyli po prostu to siedemdziesiąt dwa mnożymy razy dwa i to dziewięćdziesiąt sześć pierwiastków z dwóch mnożymy razy cztery, tak? I wychodzi nam, że pole całkowite jest równe sto czterdzieści cztery plus trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z dwóch.
To przepisujemy jeszcze tak ładnie, żeby zaznaczyć, że to jest nasza odpowiedź. I tym sposobem mamy kolejne zadanie rozwiązane. Oczywiście, jeśli taka forma rozwiązywania zadań Ci się podoba, ja zapraszam na stronę Akademii, gdzie znajdziesz ich więcej. A my się widzimy na pewno w kolejnych, także do zobaczenia. Na razie. Cześć.